O, witam, pistacja. Czyli wszystko działa. Słychać mnie? Słychać czy nie słychać? O, no i elegancko. Można powiedzieć, że próba mikrofonu zaliczona. A wieje mocno? Gdzie kopię? E, koło Walsall. Nic ciekawego. Strasznie twarde. I nic nie wychodzi. Nie wiem w sumie, jak te live'y się robi jeszcze, ale trzeba wypróbować taki pierwszy, testowy. No zobaczymy, co to. O, aż dwóch widzów mam. Szaleństwo, trzech. Siema Tomasz, siema, siema. Kup mi. Nie wiem, co to jest, ale mogę ci kupić. Nie ma problemu.
No, jest parę osób. Dziwnie to skacze. dwadzieścia cztery. Wiesz co, koło Walsall, Aldbridge. Tak, no, tu upał straszny. Straszna ziemia też taka kamienista i mówię, mała przerwa, spróbuję sobie live'a zrobić. Nigdy jeszcze nie robiłem. Także coś nowego, bo słabo się na razie kopie. Jakiś hamerek wyszedł, ale ale jeszcze nie dla mnie, także. Ale może powoli coś się ukopie. Na razie się trochę chowam w cieniu, bo faktycznie jest tak gorąco, że no, komercja, komercja. Ale wiesz co, mówię, mam taki jeden dzień, to trzeba pochodzić, popróbować. No, no to jakoś nie wiem, ta publiczność tutaj skacze. Na razie jedna łapka, dajcie łapkę w górę jeszcze jakąś. To może będzie parę osób więcej. To sobie chwilę tu posiedzę. Popróbuję. A ja wczoraj widziałem, Tomasz, że ty live'a robiłeś, ale ja byłem w pracy jeszcze. Nie miałem jak obejrzeć. Jak tam, Tomek, po weekenderze? Znalazłeś coś ciekawego? Siemanko, Zbigniew. O, no to elegancko. A ja sobie niedzielę odpuściłem, mówię, posiedzę nad tym morzem. Całkiem spoko było. Dlatego mi się nie chciało tam jechać w ten upał. Ale widziałem, że właśnie w niedzielę coś więcej powychodziło niż, niż tamten, nie? Niż w sobotę. Bo w sobotę to była tragedia. No siemanko, siemanko Zbigniew. Witam, zapraszam na kanał oczywiście też. No, ale no nic straconego, wbije się. Czekam na żniwa już, kurde, z utęsknieniem, będzie gdzie kopać, bo tak to tragedia. Pewnie, miłej pracy. Dzięki tutaj za odwiedzinki. Trzymaj się. Nie, ja nie łowię, ja szukam wykrywaczy metali. Ale też tak, powiedzmy, zależy od szczęścia. Jak na rybach. Coś się złowi, czy się nie złowi. Na razie to masz.
O, siemanko, Rafik. Witam, witam na moim pierwszym live'ie testowym z pola. Z pola, generalnie z pustyni. Tak wali słońce, że dzięki za odwiedziny, Rafik. O, no ci powiem, chyba lepsza opcja gdzieś tam nad morze niż teraz na pole. Ja jestem na polu, ale jest tak kamienista ziemia, jest tak sucho, że a kilofa nie zabrałem. To mówię, odpalę sobie chociaż live'a. Zobaczyć, jak to działa. Jeszcze nigdy nie robiłem, także... No tobie to ja życzę jakiegoś złotka dzisiaj, nie? A, tam tobie nadzieja umiera ostatnia. Ty to zawsze coś tam dobrego znajdziesz, także. Pewnie, ja jeszcze tak tutaj chwilę tego live'a posiedzę i, i idę jeszcze poszukać. Dzień jest długi, może coś się trafi, także nigdy nie wiadomo. No, ale tutaj akurat jest w miarę fajnie co do pogody, bo, bo, bo trochę zawiewa, także o, teraz słoneczko zaszło, to już w ogóle jest przyjemnie. Także Deus się studzi w cieniu i jeszcze zrobię jakieś małe podejście. No może nie wiem, na godzinkę zobaczymy. O, Ozzy, siemanko, siemanko. Witam, witam. No tutaj też gdzieś chyba około dwudziestu siedmiu. Tylko że mówię, czasami trochę wiatr zawieje, to, to jest w miarę, w miarę spoko. Tam łapeczkę w górę, pamiętajcie, tutaj możecie zostawić. Może jakiś większy zasięg to wygeneruje. Oj, pogoda jest niemiłosierna. Straszna. Fajnie nawet się szuka, tylko że no strasznie twardo jest i słońce mi aż tak nie przeszkadza. A kto tam pije coś, to smacznej Pepsi.
A no, to Rafik nie musisz mówić. To nawet ja bym powiedział, raz jest super, dwadzieścia razy jest nic, nie? To tak zazwyczaj jest. No ale wy tam w Holandii to macie tak fajnie pod względem tego, że możecie jednak po tych parkach pochodzić i tak dalej. U mnie to tak nie, nie bardzo, chyba że tam jakieś lokalne te kancile zezwalają, no ale akurat w mojej okolicy nie. Dzięki Ozzy, dzięki, dzięki za wizytę też. Coś się może trafi jeszcze, nie wiadomo, dzisiaj Ozzy zobaczymy. Też wiecie, jeszcze trochę i, i żniwa są. To akurat się sezon zacznie. Taki lepszy, bo na razie to jest takie dogorywanie. <laughs> Wszystkie dziury wejdziesz? No pewnie. Ja też, no ale... Ale to tak kurde sucho ostatnio i to jest to najgorsze, nie? Przynajmniej dla mnie. Dobra. Krótki live taki testowy. Dzięki wam wszystkim za wizytę. Wytestowane także już na przyszłość. Będzie można jakiś live od czasu od czasu do czasu odpalić, także miło, dzięki, dzięki kto tam wpadł. Wszystkim miłego dnia życzę. Ja jeszcze lecę trochę. Poszukam i zobaczymy, co tam się znajdzie. <laughs> Pięć. O, ja to bym chciał mieć tyle czasu, żeby było tych wypadów tyle. Ale to tak kurde, u mnie też czasem nie ma tak dobrze w życiu. Dzięki Rafik, wzajemnie, wzajemnie. Miłego weekendu życzę. Dobra, zmykam się, trzymajcie się wszyscy.